Gdy Adam zjadł owoc z drzewa zakazanego, Pan Bóg zawołał na niego i zapytał go: gdzie jesteś? On odpowiedział: usłyszałem Twój głos w ogrodzie, przestraszyłem się, bo jestem nagi i ukryłem się. Rzekł Bóg: któż ci powiedział, że jesteś nagi? Czy może zjadłeś z drzewa, z którego ci zakazałem jeść? Mężczyzna odpowiedział: niewiasta, którą postawiłeś przy mnie, dała mi owoc z tego drzewa i zjadłem. Wtedy Pan Bóg rzekł do niewiasty: dlaczego to uczyniłaś? Niewiasta odpowiedziała: wąż mnie zwiódł i zjadłem. Wtedy Pan Bóg rzekł do węża: ponieważ to uczyniłeś, bądź przeklęty wśród wszystkich zwierząt domowych i polnych. Na brzuchu będziesz się czołgał i proch będziesz jadł po wszystkie dni twego istnienia. Wprowadzam nieprzyjaźń między ciebie a niewiastę, pomiędzy potomstwo twoje a potomstwo jej. Ono zmiażdży ci głowę, a ty zmiażdżysz mu piętę. Dziś obchodzimy uroczystość Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny, a więc to, że była wolna, uwolniona od grzechu pierworodnego i ona nie popełniła żadnego grzechu. A zatem rozmyślając o tej prawdzie, wracamy do historii, do tego, skąd w ogóle się wziął grzech, skąd był grzech pierworodny i widzimy to, co wydarzyło się już po grzechu, czyli dialog Pana Boga i pierwszych ludzi, którzy właśnie zgrzeszyli. I co tutaj widzimy? Widzimy, że oni posłuchali się bardziej złego ducha niż Pana Boga. Ciekawe czemu? Czemu, jeśli Pan Bóg powiedział im nie wolno, a zły duch powiedział im można, bierzcie. Dlaczego człowiek posłuchał się bardziej złego ducha niż Pana Boga? To jest ciekawe pytanie, dlaczego my, wiedząc, że Pan Bóg tego nie chce, Pan Bóg się temu sprzeciwia, poddajemy się pokusie złego ducha. Czemu ufamy bardziej złemu duchowi niż Panu Bogu? Grzech pierwszych rodziców to nie to, że zjedli jabłko, czy zjedli jakiś owoc z drzewa. Nie ma problemu w tym, że człowiek zje jakieś jabłko czy jakiś owoc. Problem jest w nieposłuszeństwie. Problem jest w tym, że oni nie wierzyli Bogu, że bardziej zaufali szatanowi niż Panu Bogu. Problemem jest nieposłuszeństwo, czyli brak wiary. I to jest podstawa każdego naszego grzechu. My grzeszymy, bo nie ufamy Panu Bogu, bo nie wierzymy, że On ma rację, bo nie wierzymy, że On chce dla nas dobrze, że Jego ostrzeżenie jest dla nas dobre. To jest nasz problem. To jest problem grzechu. I grzech, który miał być czymś tak pięknym, zły duch nie pokazuje grzechu jako czegoś złego. O, przeciwnie, jako coś dobrego. Będziecie jak Bóg, będziecie mieli poznanie dobra i zła. I uwierzyli, poszli za tym, z jakimś egoizmem, z jakąś pychą. Ale też trzeba zauważyć, że oni nie byli głodni.
To nie było to, że zjedli owoc, ponieważ byli głodni. Oni mieli co jeść. Bez tego grzechu było im by tak samo dobrze jak z grzechem. To nie tak, że musieli to zrobić, ponieważ im czegoś brakowało. Niczego im nie brakowało. Jeśli by tego grzechu nie było, oni byliby również szczęśliwi. To jest grzech, to jest pułapka grzechu, który nam pokazuje, jakbyśmy bez tego grzechu byli nieszczęśliwi. A jeśli nie zgrzeszymy, nic się złego nie wydarzy, wprost przeciwnie, będziemy szczęśliwi, będziemy napełnieni, będzie nam dobrze. Nie dajmy się wplątać w pokusy złego ducha, nie dajmy się zwieść złemu duchowi, bo on obiecuje, że będzie fajnie, a później będzie wstyd, będzie strasznie. I jeśli pierwszy grzech to jest grzech nieposłuszeństwa, to tak myślę sobie, o nieposłuszeństwie bardzo często mówimy w przypadku dzieci. Dzieci są nieposłuszne. Co to znaczy są nieposłuszne? Dzieci rodzą się posłuszne. To, że mogą być nieposłuszne, one dopiero się tego uczą od rodziców, od dorosłych. Pan Bóg, kiedy ludzie nie posłuchali się Jego, zaraz im pokazał, że oczywiście im przebacza i nie przestaje ich kochać, ale są skutki. Grzech ma swoje skutki, nieposłuszeństwo ma swoje skutki. Bardzo tragiczne, bardzo smutne skutki. I oni już wiedzieli, że nie wolno być nieposłusznym, bo będą złe konsekwencje. I jakby rodzice od razu po pierwszym nieposłuszeństwie dziecka pokazywali, tłumaczyli, że są konsekwencje, są skutki grzechu, że to nieposłuszeństwo nie wyjdzie im na dobre, może by dzieci były bardziej posłuszne, bo by wiedziały, że to im się absolutnie nie opłaca. Nauczyłyby się posłuszeństwa i do rodziców, a później do innych, posłuszeństwa samemu Panu Bogu. A to, że dzieci są nieposłuszne, to bardzo często dlatego, że po nieposłuszeństwie nie są wyganiane z raju, nie odczuwają skutków złego wyboru, skutków nieposłuszeństwa. Im się wydaje, że można być nieposłusznym i dalej być w raju. Nie. Jeśli dzieci nauczymy tego, że są skutki, konsekwencje grzechu, jeśli sami będziemy tego świadomi, to tych grzechów będzie na pewno mniej. Niech będzie błogosławiony Bóg i Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa, który napełnił nas wszelkim błogosławieństwem duchowym na wyżynach niebieskich w Chrystusie. W Nim bowiem wybrał nas przed założeniem świata, abyśmy byli święci i nieskalani przed Jego obliczem. Z miłości przeznaczył nas dla siebie jako przybranych synów przez Jezusa Chrystusa, według postanowienia swej woli ku chwale majestatu swej łaski, którą obdarzył nas w umiłowanym. Kiedy czytamy to polskie tłumaczenie, widzimy tutaj kropkę i nawet akapit. Od nowego akapitu zaczyna się słowo. Jedno akapit kończy się, abyśmy byli święci i nieskalani przed Jego obliczem, i drugi akapit zaczyna się z miłości przeznaczył nas dla siebie. Ale w wielu tłumaczeniach, na przykład też i w rosyjskim tłumaczeniu, nie ma tutaj tej kropki.
Więc można zupełnie inaczej przetłumaczyć ten tekst. Abyśmy byli święci i nieskalani przed Jego obliczem z miłości. Abyśmy byli święci i nieskalani z miłości, w miłości. To świętość i nieskalanie, niepokalanie. Jak dziś mówimy o niepokalanym poczęciu Matki Bożej, to właśnie jest to słowo. Ona była nieskalana, niepokalana w miłości, z miłością. Ważne są to dwa elementy. Świętość to jest niepokalanie, nieskalanie. Nie skalała się żadnym grzechem, a więc była wolna od grzechu, ale też była z miłością. To jest niesamowicie ważne, ponieważ możemy dbać o to, żeby nie skalać się jakimś grzechem, ale być zupełnie pustymi, bez miłości. I to też będzie grzech. Będziemy czyści, ale puści. A nie o to chodzi. Chodzi o to, żebyśmy byli święci, czyli napełnieni, napełnieni miłością. I wtedy już łatwiej być czystym, bo jak będzie nasze serce pełne miłości, to tam już nie będzie miejsca na grzech. Dzisiejsza Ewangelia. Bóg posłał anioła Gabriela do miasta w Galilei zwanego Nazaret, do dziewicy poślubionej mężowi imieniem Józef z rodu Dawida, a dziewicy było na imię Maryja. Anioł wszedł do niej i rzekł: bądź pozdrowiona, pełna łaski, Pan z tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami. Ona zmieszała się na te słowa i rozważała, co miałoby znaczyć to pozdrowienie. Lecz anioł rzekł do niej: nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Boga, oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Będzie on wielki i będzie nazwany Synem Najwyższego, a Pan Bóg da mu tron jego praojca Dawida. Będzie panował nad domem Jakuba na wieki, a jego panowaniu nie będzie końca. I dalej jeszcze opis zwiastowania. Ten tekst będzie do nas jeszcze wracał w czasie Adwentu, ale na razie zatrzymajmy się na tym miejscu. Zwłaszcza chciałbym podkreślić słowa, pierwsze słowa anioła, które wypowiedział do Maryi w kontekście dzisiejszego święta, to jest akurat ważne. Anioł rzekł: bądź pozdrowiona, pełna łaski, Pan z tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami. Bądź pozdrowiona, pełna łaski. Kecharitomene. W oryginalnym tekście jedyne słowo, jeden raz występuje w Biblii właśnie w tym momencie w odniesieniu do Maryi. Kecharitomene, pełna, napełniona łaską. A więc też to, to, co było i w drugim czytaniu. Niepokalana, ale napełniona. To jest niesamowicie ważne, żeby ta czystość i wolność od grzechu była w pozytywnym aspekcie. Nie to, że nie ma grzechu, ale że jest łaska. Jestem pełen łaski, dlatego nie, nie ma miejsca na grzech. To tak było w przypadku Maryi. Owszem, to było cudowne uwolnienie od grzechu pierworodnego, bo Jezus, który był w Maryi, nie mógł wejść na tą ziemię z jakąkolwiek skazą grzechu, więc uwolnił Maryję. Maryja została uwolniona od grzechu dzięki Jezusowi, który chociaż później był w niej, to jednak wcześniej już było to działanie łaski. U Boga nie ma czasu, może być zupełnie inna chronologia wydarzeń, ale to jest i dla nas bardzo ważne, że i my też mamy być niepokalani.
Nieskalani. O tym mówi właśnie drugie czytanie, że jesteśmy powołani do tego, żeby być nieskalani z miłości, czyli mamy być pełni łaski. A więc musimy się troszczyć o to wypełnienie łaską. Musimy troszczyć się o to, żeby na przykład być wypełniony łaską, czyli być po spowiedzi, być w stanie łaski uświęcającej, przyjąć komunię świętą, słuchać Słowa Bożego, przez które Pan Bóg napełnia nas swoją łaską i modlić się. Modlitwa, która napełnia nas łaską. Jak chcemy napełnić jakiś garnek, wiadro, jakąś beczkę wodą, to musimy nalać tę wodę. Ale jeżeli z kranu czy z jakiegoś przewodu ta woda cieknie powoli, a jeżeli my mamy trochę pozapychane te kanały łaski przez swój grzech, to ta woda łaski cieknie powoli, to żeby nalać, to trzeba trochę czasu. Żeby ta beczka, ten garnek napełnił się wodą, musi minąć trochę czasu. A więc jeżeli chcemy napełnić się łaską Bożą, musimy trochę czasu poświęcać modlitwie. To nie może być szybko, to nie może być w pośpiechu, bo nie napełnimy się wtedy. Jeżeli chcemy być napełnieni łaską, musimy trochę poświęcić czasu na modlitwę. Ale też nie tylko modlitwa. Żeby być napełniony łaską, to trzeba być napełniony też miłością. Napełniony dobrymi uczynkami, uczynkami miłości, jakąś służbą, jakąś ofiarą, jakimś poświęceniem Bogu i drugiemu człowiekowi. I coś takiego jest, jeżeli mamy zbyt dużo wolnego czasu, jesteśmy leniwi, ospali, jacyś nic nie robimy, jest jakaś wewnętrzna pustka, to często zły duch gdzieś się skrada i zaraz jest jakaś pokusa. A jeżeli jesteśmy napełnieni miłością, czas mamy zapełniony dobrymi uczynkami, to nie ma miejsca, nie ma czasu na złe myśli, na złe pokusy. A więc musimy być pełni łaski, pełni miłości, pełni łaski z modlitwy i pełni współpracy z tą łaską przez nasze dobre uczynki. Postarajmy się dziś za przykładem Maryi i z jej pomocą napełnić nasz dzień łaską, łaską modlitwy i łaską miłości. I na to niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie z Surgutu, z Syberii, z Panem Bogiem.